Cześć widzowie i Pipi, cześć, chodź, wow. Słuchajcie, dzisiaj koci odcinek, tak, tak więc przyniosłem Pipi.
Eee.
Słuchajcie, dzisiaj otworzymy sobie właśnie takie oto Mefistu, Mefistu, jak ona się nazywa, jak się to czyta?
Mufusens!
Mufusen, ja czemu, co ja wymyśliłem? Dobra, wow, Pipi, wracaj do mnie. Tak jak wiecie, ta marka jest bardzo popularna właśnie w Japonii, gdzie udało nam się zdobyć kotoszarki.
Koto krewetka!
To są kotoszarki. Kotokrewetki niestety nie udało nam się nigdy złapać w automacie.
O czym ty mówisz?
Nie było kotokrewetki?
Wisi na naszej ścianie.
Kotokrewe... No właśnie, bo to było wcześniej, ja zapominam. Słuchajcie, je zostawiamy na bok, żeby nam nie zasłaniały tutaj wszystkiego. A my dzisiaj otworzymy sześć właśnie takich saszetek. Słuchaj, jedna saszetka kosztuje bardzo, bardzo dużo, przynajmniej w Francji.
Tego kociaka ja znalazłam na swoim kanale, natomiast Kitek, żebyś tutaj przypadkiem nie znalazł żadnej powtórki, to za choćby jedną powtórkę robisz karę.
No. To jest oszustwo. Nie możesz tak zrobić, nie możesz!
To jest kara. Jeśli zdobędziesz powtórkę, będziesz musiał przyrządzić.
Nie be...
Ja pana zjadam na tym odcinku.
Nie będę. Nie, nie będę tego robić, nie ma szans. Po pierwsze, to...
Na samym końcu.
To jest oszustwo. Daj mi jedną chociaż możliwość powtórki, bo to jest tylko sześć sztuk.
Nie. Masz tylko sześć do
No ale jest ich sześć sztuk, jeden rzadki, to jest prawie niemożliwe, żebym nie trafił powtórki.
Mhm. Patrz, masz już jednego.
Uff. Dobra, widzowie, teraz zostawcie łapkę do góry po to, żeby właśnie nie robić ja pana zjadam, czy jak to Muffinka na to mówi.
Nie, a jeśli jesteście w team koty, zostawcie komentarz kot, a w team psy pies.
Tak. A my zaczynamy od właśnie naszego pierwszego boksika. Dobra, zostawmy je tutaj. Czy wszystkie je widać, czy nie widać? O, dobra, jest otwarcie od dołu. To plusik wielki, bo nie lubię nożyczek. Pipi, pomóż mi otwierać. Właśnie, widzowie, do tej pory Muffinka nie kupiła stroju Stitcha dla Pipi.
E, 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 to ty obiecałeś widzom.
To jest wina Muffinki. Ja cały czas o tym pamiętam, to nie jest moja wina, to jest wina Muffinki. Muffinka zawsze robi takie zakupy i podobno nie ma takiego stroju. Jeżeli ktoś potrafi szyć strój Stitcha, to niech mi da znać, proszę.
Serial możesz poprosić.
Ej, to jest dobre. Strój Stitcha dla Pipi. Strój Stitcha dla Pipi. Nasza pierwsza saszetka jest w porządku, bo na pewno nie jest powtórką.
W porządku. W porządku.
Ta, no jest w porządku, bo nie jest powtórką sto procent.
Jakie są do zdobycia?
Proszę, oddaję. No sześć sztuk, dlatego mnie oszukujesz.
Uuu, jakie słodziaki. Ej, to jakie słodkie wszystkie są. Nie, te, te są rude. Ja chcę rude, no bo pipi, pamiętaj.
Tak, tak, Pipi. Dobra, trafimy na pewno rudego kotka dzisiaj. Nie ma tam żadnych kart ani nic. I pierwszy to jest rudy kitek.
Nie.
Czy to jest parówka?
Ej, właśnie go pokazałam!
Czy to jest parówka? Ja z tyłu wygląda jak parówka.
Nie, to jest ten oktopus, czy jak to się nazywa?
O matko, ej, ale to... Ty wiesz, co to jest? To jest seria na telefon.
No, faktycznie.
Ja nie wiedziałem!
Ja wiedziałam.
Czyli normalnie w tym momencie przyczepiam go w ten sposób i on sobie tak wisi.
Albo na laptop. Ja to na monitor przyczepiłam i w ogóle zdobyłeś tego, którego chciałam.
Super! Ej. A to jest parówka! Zobacz od tyłu. No pokaż od... Widzisz, wygląda jak parówka. sto procent parówka.
Żony.
Jak darujesz mi jedną powtórkę, jedną powtórkę jak mi darujesz, czyli jak trafię dwie, to wtedy oddam ci go. Możemy tak pohandlować.
Zastanowię się.
No, pomyśl, pomyśl. Masz czas tylko do drugiej saszety, tak? Jak skończę to otwierać, to już potem nasza promocja nie obowiązuje. Stawiamy go tu.
Stawiamy go tu. Stawiamy go tu. Kładziemy go tutaj i otwieramy następne. Oj, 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 muffinka, zastanów się. Jak otworzę tą saszetę, to czas na handel się kończy. Chciałem przypomnieć.
Mhm.
A on jest bardzo ładny.
A ten jest taki ładny też.
Bardzo ładny.
Nie wiem skąd, pewnie z automatu.
Mhm. Oj, oj, zepsułem troszeczkę. Wyciągamy saszeteczkę. W Sonny Angel podobało mi się, że saszetki są właśnie ozdobione w ich te takie ludki.
Ale jest napisana ta seria.
Tak, ale to dalej mi brakuje takich kociakowych tych, jak to się mówi, no dodatków, wiecie o czym mówię, widzowie. Otwieramy następnego i nie będziemy się denerwować, bo jest bardzo ładny. To jest ryba chyba rekin.
Piła?
Piła?
To nie jest piła?
Tak, ryba piła, ryba rekin. Ryba piła, chciałem powiedzieć ryba piła, no.
Ryba rekin.
Ryba piła, ciekawe co takiego piła, <laughs> hehehe. Ale ładna jest, jest ładna. Nie podoba mi się to, że one naprawdę dużo ważą i ja nie wiem, czy na telefonie to się będzie dobrze spisywać.
Nie, ale na moim monitorze wyglądają super.
No to dobra, to czekaj.
Bo Labubu przyczepiłam. Labubu z odcinka proponowanych.
Stoi, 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 dobra, dobra. Słuchaj, jak otworzę, to już nie ma możliwości zakupu tego. Ja sobie go przykleję na kiblu.
Dobrze.
Na toalecie.
Dobrze.
Będzie wystawał z mojej deski klozetowej, jesteś tego pewna?
Dobrze. Tak.
Twój ulubiony kibel. Dobrze, nie, to nie. Będzie Skibidi Toilet. No, będziesz mi musiała...
Ja mam Labubu na laptopie.
Dobrze, dobrze. Przyszła nasza piękna zawodniczka Pipi. Tak, tylko jej nie widzicie. To jest Turbo Kicia. I wyciągamy następne.
Co? Ej, coś tam wyleciało.
No, nie, to kawałek, który urwałem. Dobra, po tutaj dotyku stwierdzam, że tego jeszcze nie mamy.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
A, co ty tu robisz? Pipi, dobra, ocena. Czy podoba ci się to? Czy ta parówka ci się podoba? Kocia parówka, to jesteś ty. Widzowie to widzą? I jak? Ocena. Aha, zero zainteresowania.
Saszeta.
Tworzona saszetka, proszę bardzo. Ale nie zeskakuj na dół. <gasps> Muffinka, co to jest? Co to jest, muffinka, co to jest?
O, to są takie jakby we... Jak to się nazywa?
To jest taki, one wyska- um, one są w akwariach, było, widzieliśmy je chyba w Japonii i one takie i tak wystają głową, no.
Tak, takie węże mi się kojarzą. Na E coś się nazywa? Eagle? Coś takiego?
Ta piękna krewetka albo raczej jakiś wąż. Ja oceniam siedem na dziesięć.
Węgorz chyba.
Nie wiem, ale też stoi. Ej, fajnie, fajnie. Dobra, ej, naprawdę jest dobrze. Mamy tak, trzy za nami i il.
Eel, eel.
Jak jeszcze mamy do trafienia? Proszę mi to podać. Proszę mi to podać. Albo dobra, ty trzymaj, pokaż widzom.
No. Widzowie, mamy do złapania squid miał, orka miał, o to jest orka! Z Majorki.
Orki, orki z Majorki.
No i oczywiście główny shark miał, którego miniaturę mamy tutaj.
O, ten, dobra, squid fajnie wygląda, więc spróbujemy go trafić. Muffinka.
Ja chcę orkę!
Jeden, jedna powtórka może być. Ja nie chcę robić, <laughs> bo one zjadą, to się nie da zrobić.
Orkę! To jest bardzo łatwe akurat, to jest serio łatwe.
No tak, ale nie bez instrukcji.
On jest bardzo łatwy, no mam instrukcję.
Bez instrukcji? Ja nie mogę robić z instrukcją. Widzowie mi zakazali.
Ale ja bym ci pomogła.
Widzowie zakazali mi robić z instrukcją.
Bo to jest fishing kit, to idealnie, no łowienie rybek.
Nie, nie. O matko, jak się wystraszyłem, czy to jest?
Żartuję.
Tak, tego co chciałem trafić. Idzie naprawdę super. Czy to jest nasz piękny squidzik?
Ej, no nie.
Co nie? Co?
Czemu?
Co czemu?
Już masz cztery i nie masz żadnej powtórki?
Właśnie teraz dopiero jest najgorzej, rozumiesz? Dopiero.
No i bardzo dobrze.
Dlatego muffinka, proszę cię. To jest squid, tak.
Squid.
Hmm.
Ja właśnie już szukam, ja już szukam translatora.
Ustalmy jedno. Czekaj, czekaj, ustalmy jedno. Jeżeli trafię powtórkę tego, to ci dam. Zastanów się. Więc, więc jeszcze cię przekupię, jeszcze przekupię, widzowie.
Tłumacz Google.
Dobra, postawmy je wszystkie. Uuu, jest coraz gorzej, jest, nie chcę na to patrzeć. Wyciągamy! I to będzie nasz piękny, elegancki pyk! I w środku jest powtórka sto procent. To jest szansa na to, że to nie jest powtóreczka, jest bardzo mała. Ale jest to powtórka, którą chciałaś, więc proszę cię, Mufika, zastanów się.
Mam już przetłumaczone całą instrukcję, do ja pana zjadam.
No. Dobrze. Mufika, zastanów się, to jest twoja powtórka. On specjalnie przyszedł do ciebie.
Hmm.
Powiedziałeś, że go chcesz, więc specjalnie dropnąłem dwa, a ty teraz się tak zachowujesz? Tutaj nie będzie powtórki.
Mhm.
Ja specjalnie dla ciebie, więc się jeszcze zastanowię. Ja nie chcę tego robić, rozumiesz? Nie chcę tego robić. Ja to zepsuję sto procent. To się wszystko spali.
Patrzcie, on ma dookoła w ogóle takie macki. Słodki jest, a ten taki mniejszy, kiutaśny.
Ja jestem pewny, że to wszystko, jak zacznę robić tego, ja pana zjadam, to to się spali i w ogóle nie, nie, ja się nie, albo najgorzej jeszcze, buł wybuchnie. Czy chcesz y, pobawić się swoim koto kolegą?
Kole.
Gdzie ona sobie idzie? No nie, to nie, pipi. Ostatnia, ale nie najgorsza, ponieważ nie będziemy robić ja pana zjadam, ponieważ tu nie będzie powtórki, a tamta powtórka się nie liczy, bo Mufinka za bardzo gadała o tym, że ją chce. Więc proszę bardzo, jeżeli tu będzie powtórka, robię ja pana zjadam, jeżeli nie będzie powtórki, nie robimy ja pana zjadam i proszę bardzo.
Uuu, ryba piła, skąd ja ją kojarzę? Yy, Kitek, to jest banalnie proste.
Pewnie coś piła. Ha, ha.
Boże, jak to było suche.
To było dobre, widzę.
Nie, to nie było dobre.
To było dobre, to było dobre. Ryba piła, coś piła, sto procent.
Idę po wodę.
Nie chcę tego robić.
Słuchaj, to też jest w rybnym klimacie.
Nie chcę tego robić, widzowie, nie chcę tego robić. To jest ja, ojeju, saszetki.
To jest banalnie łatwe.
Mhm.
Słuchaj, najpierw wyjmujesz sznurek i go umieszczasz w taczce.
Tu?
Tak.
Gdzie?
No tam masz takie na sznurek.
Nie mam nic na sznurek.
No te łączenia tutaj.
To jest winogronowe! Także ułożyć to w tym?
O, tak.
Ale przecież to nie ma sensu.
Ma sens.
No, ale to się nie trzyma tutaj, to po później to muszę zrobić.
Będzie.
Jak już to zaleję pewnie, tak? No dobra, no, ułożyłem ten sznurek.
Dobrze, następnie dodać tajemniczy proszek do
No, do, do sznurka?
dwóch, a do dwóch żółty. Czyli jakby dwa kolory to są po prostu.
Mhm.
No, wsypuj.
Ale cały?
Żółty.
Tego jest dużo.
Do większej łyżki.
Do tej?
Tak.
Jedna łyżka to jedna rybka, a tu jest więcej tego niż na jedną łyżkę.
Ale nie czubate, no.
No łyżka.
Dobrze, proszę bardzo.
No całą wypełniła.
Tak, i jeszcze jedną. Bardzo dobrze ci idzie.
Dobra, sypę, no.
I teraz dwie. No, co prawda miało być na odwrót.
Here we go!
Kitek.
Ty, to jest dobre!
Cieszę się. Teraz proszę, weź tą żółtą.
Mm. Dobre winogronowe. A po następnym ty oszukujesz, bo to jest jakbym z instrukcją robił.
Kitek, piszcie koniecznie w komentarzu, co powinien Kitek upichcić.
Ty jesteś jak instrukcja. Nie. Mm.
Dobra, cofam to, nie, pich, nie piszcie. Nie, Kitek nic nie będzie pichcił.
O. Mm.
Wodę dolewaj stopniowo, ale tak malutko, żeby to szybko zastygło. Naprawdę, o, o, o super i do kolejnej. A nie, nie, już wszystkie zrobiłeś?
No, ale tak się zepsuło trochę.
No nie mam pojęcia, Kitek, bo ty to nierówno robisz i masz poczekać aż trzy minuty.
Ile?
Trzy minuty!
Szczypta jeszcze magii.
Kitek, nie psuj tego.
Nie psuję, dobrze robię. Sobie widzą, że ja bym w życiu nie zepsuł.
Ale no, zostaw, zostaw, bo to musi zastygnąć. Tu!
No będą kolorowe wtedy. Pora wyciągnąć to za sznureczek. Nie, nie chcę wyjść.
Nie wiem.
Może od dołu.
Wow.
Wow. Od dołu by się tak nie na siłę ciągniesz. O, właśnie o tym mówiłam.
O! Jak już się pierwsza wyrwała, to dopiero wtedy byłaś chętna.
O, patrz, masz na wędce rybki.
Co to teraz jesz?
Ale no naj... Pff, biedne rybki. Co?
Mmm, o matko.
Dobre?
Mhm. Kojarzycie te takie cukierki, co masz na przykład bransoletkę z cukierkami?
Mhm, no.
Dosłownie to jest to samo.
Żartujesz?
Chcesz spróbować?
Wiesz co, jakoś ci nie ufam, <laughs> sorry.
Nie będę się wypowiadał. A wy widzowie, jeśli chcecie zobaczyć więcej głupich pomysłów, to zapraszam was na ten albo na ten głupi odcinek. Tak.